Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie, chyba w ostatnim odcinku z tej przepięknej serii pojazdów, które wcześniej pominąłem, przynajmniej na ten moment, bo reszty jeszcze nie mam. Przed wami HQ17, no tu już pomalowane, pododawane jakieś bajery, no strasznie nudno się gra pelotkami w topkach i tutaj to będzie też pewnie powielane, ale to nie jest zła pelotka, tylko jest źle zbalansowana. Tora M1 rzucili na 11.0, jest przepiękny. HQ17 tak naprawdę dodaje tam tylko termowizję i troszeczkę szybszą rakietę. Troszeczkę szybszą rakietę. No to co? Wejdźmy do gry, pokażę wam tą pelotkę. Może nie zacznę od tej pelotki, przejedziemy się na przykład AFT09, jest to mój ulubiony pojazd w tej grze, więc zobaczmy, jak to nam tutaj pójdzie. Kocham AFT09, przepiękny pojazd i w środku, i na zewnątrz, i ojej, ojej, ojej. Na HQ teraz się przerzucimy pewnie jak umrę, jak się wypierdzielę, jest to 9-0, a gramy na aptierze? Aptierze, zdecydowanie jakimś aptierze. Nie jest to pełny aptier, ale aptierze. Trzeba szybko się tutaj przerzucić w jakąś dolinę, na przykład tu. A potem to nie wiem, co będziemy robić. Tu chyba sobie na razie chwilę poczekam. A, kurczę, puma, elo, elo. <laughs> No moi drodzy, jak nie kochać tego pojazdu? No jak nie kochać tego pojazdu? Widzicie, co tu się stało? Ja już mam 3 fragi. Grajcie AFT09, to jest po prostu najlepszy pojazd, jaki oferują Chiny. Ale to chyba nie jest najlepsze miejsce, żeby tu stać, tak mi się wydaje w dłuższej perspektywie. Dobra, muszę bardziej agresywnie, bo zaraz, kurczę, mi się ludzie skończą. Kurczę, ale ja tak nie umiem, co mam zrobić? Wyjść z tego pojazdu? Ej, no bo ich już pół teamu nie ma! No masakra jakaś, jak ja mam pokazać to HQ? Właśnie to jest problem z tym pojazdem. Że nie ma gdzie tego pokazać. No cholera, to wszyscy martwi już. No respa mam się im pakować?
<laughs> No. Masakra jakaś. Widzowie, jak ja mam wam pokazać takie maszyny, no? To ja chyba sobie pogram po prostu i dopiero jak ją będę miał w dłoniach, gdy będę miał do kogo strzelać, to chyba ją wtedy wezmę dopiero, wam pokażę, bo no to jest jakiś absurd po prostu, ja nie mam jak wam pokazywać pelotek. No ten to w ogóle, kurde, mistrz roku. Akurat mam reload, więc musi chwilę poczekać ziomek. <laughs> Na śmierć. Ja pierdzielę. Jak go mnie nie trafić? Miał tyle czasu, to spanikował. Może nie wiedział. Oj, myślałem, że go zabiję. O, wyszedł. <laughs> Kurwa, to jest nienormalne jakieś. Ej, no bo, ej, ale dobra, żadnego helikoptera ani samolotu nie mieli. Moi drodzy, no i jak ja mam tu grać? Jak ja mam wam pokazywać jakieś pojazdy? Ja nie mogę grać AFT09, bo robię jakieś chore wyniki. Ej, to przeze mnie, jeżeli ten czołg dostanie buffa, jeżeli ten pojazd dostanie, bo to jest pojazd tak naprawdę, nie raczej czołg, to przeze mnie <laughs> chyba mam wrażenie. Nikt tym nie gra, a ja robię kurde 7-0. Ma to co prawda termowizję pierwszej generacji, ale no ona wystarcza do stałego jakby obserwowania miejsca. Bo w jeździe i tak się nie strzela tym pojazdem. No dobra, no muszę czymś wylecieć. Dobra, wychodzę z tego, bo ja wam chcę to pokazać. Bo tak szczerze to już nagrywam wam drugą grę. Bo w pierwszej powiedzmy, że mapa była tak zajebista, że nic nie poleciało. No problem jest z tymi pelotkami w tych topkach, nie? Albo jakieś proplayerzy grają z tymi samolotami, albo no wiecie, nie? Jaką mamy tu pelotkę? Ja pierdzielę, tu jest cała kampania pelotek. Teoretycznie moja jest the best z tych. Su, A5. Jest ten niby nowy system, o to jest, ale ja tego nie umiem w to. Alaj, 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 no wszyscy są sojusznicy. Się z tego wychodzi. Wolę tak, po klasycznemu. Może się tego nauczę. Nie wiem, to jest od ostatniego patcha prawie nie grałem, więc nie umiem w ten system. Może jak będę miał inne pelotki, takie co się rozstawia, to tam wtedy z tego już trzeba korzystać. Ej, no serio, nikt przez tą grę niczym nie poleci. I jak ja mam to nagrać? Ej, dobra, ja już wam wrzucę tą część gameplayową, co teraz była. No po prostu, bo to jest jakiś masochizm, bo z samej gameplayowej części pelotki to nic nie będzie. No serio, no nic nie poleci. No chłopie, czemu ty nie wziąłeś na przykład?
Ten w ogóle jak wolno leci. W ogóle co to się dzieje? Nikt do niego nie strzela. Ja nie wiem. No przecież pelotek nie mają. Ani jednej. Ten też nad polem bitwy leci. Na chillerce. Moi drodzy, widzimy się, gdy będę robił coś pelotką. Woo! Mamy coś, w końcu, kurde, sorry za muzyczkę. Chillowałem sobie bombę, po prostu czekałem, aż coś się w końcu wydarzy. No i moi drodzy, co tu dużo gadać. Tor po prostu z termowizją. No i mamy już fraga. No to zapraszam znowu za kolejne godzinę, aż ktoś w końcu poleci samolotem. <laughs> Nie no, serio. Dobra, to może wam pokażę, jak to strzela w sumie, co? Jak już tak się teraz coś wydarzyło. Więc co, no strzela jak poprzedni Tor. Znaczy to jest HQ17, ale zobaczcie, tu ma rakiety na górze i jak one lecą do góry, patrzcie to. Najpierw z takiej perspektywy. Cyk. Latuje do góry, leci tak. I teraz patrzcie na tą rakietę, jak to fajnie wygląda. Siup, siup. Siup, siup. Znaczy no... O, tak może. Cyk, cyk. No, mega zajebiste. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ahaha, zawsze mi się to mega podoba, jak to widzę. No to co? Widzimy się za parę minut, może coś się do końca meczu wydarzy, bo jeden frag to trochę mało. Dobra, moi drodzy. Nie będę wam pokazywał więcej tej maszyny, no potrafię jeszcze spotować, bo to jest bez sensu, bo ja już gram, to już jest trzecia gra, mam grać czwartą grę, żeby wam jedną maszynę pokazać i żadnej z tych gier nie mogę. Pierwsza mapa to była mapa, gdzie w ogóle pelotka nic nie potrafiła zrobić. Druga mapa to była ta poprzednia, gdzie nikt nie poleciał w powietrzu. Trzecia mapa to jest teraz, gdzie raz ktoś poleciał i mnie na respie dojechali. I co, mam czwartą nagrywać? Dobra, w sumie jeszcze raz pojedziemy nim. Jeszcze, ale ostatni raz jadę, w sensie no tu, ostatni raz. Jak ktoś mnie zabije, to pierdolę, wychodzę, bo to bez sensu takie coś. Pojawił się dron. No z dronem takiego problemu nie będzie, bo on, no to co, nie odleci mi. Ej, mój ziomal też strzelił ten tor. Ej, faktycznie te tory to są najgłośniejsze. Pierwszy. Zobacz na tym radarze, co tu jest CR. Enemy, alej, alej, alej. Już dwa fragi mam zrobione. Perfekcyjnie. Teraz czekam, aż ktoś mnie na respie dojedzie. Nie mogę się doczekać. Jakim cudem on tym torem tam przeżył? A nie, to nie on. No to on? Nie on? On? On też ma jedną śmierć. Może też nagrywa odcinek jak ja. Ciekawe. No nie, no tu bym musiał stać, no bo gdzie mam się pakować w te drzewa?
Tu mają respawn helikopter. Właśnie to jest fajne, o, to też wam muszę polecić, jak klikacie M, to sobie przełączacie tutaj między mapami i możecie sobie przełączyć, żeby widzieć, tu jest lądowisko helikopterów, do którego będą raczej startować. Drony, samoloty, no i pas startowy, z którego kiedyś nikt nie startował, a teraz mam wrażenie, że coraz więcej osób startuje, żeby uniknąć właśnie wykrycia na starcie, nie? Tralalelo, tralala, chyba ktoś dzisiaj umiera. <laughs> No odwalam jak gram tą pelotką, tak się nudzę po prostu. Normalnie bym sobie pewnie jakiś film na YouTubie odpalił obok i se ten patrzył. Za to mi przeleciało nad ryjcem. A, kto to z lotniska startuje, e? Gdzie ta menda? Oj. Będzie mój. Gdzie ta rakieta? Oj, oj. Ahaha! A wysoko, panie, żeś poleciał. Tam jest amunicja. Dobra, ej, nieźle, mam 4 fragi. 2 drony, 2 samoloty. Jeszcze jakiś helikopter by się przydał do takiego kombosa. Coś mi tam leciało, nie wiem co. Ten trup chyba w sumie. Gdzie ten enemy? Dron, o Jezu, na drona, no dobra. A, będę miał 5 fragów. Ale kurde, wombo combo. Ty 5 fragów, 1200 punktów, nie? Chłop nade mną ma 2 fragi. <laughs> Jak wam się podobają moje malowanka? Piękna Ewa, ciekawe z jakich filmów. Polska Armed Forces Day, to było fajne. Najfajniejsze logo chyba polskie, jakie mam w tej grze. Night Battles, Club Night Battles z tych bitew nocnych. Czapeczka, banany na górze, D-Point Award, wyrzutnia towów. No i tu jeszcze dziesięciolecie anniversary. Chyba tyle w sumie co mam. Nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. Może gdzieś jeszcze jakiś karabin jest albo coś, nie wiem. No i czapecka jest. Nad jakimiś wizjerami czy coś. O, to jest czołg, który kiedyś będę miał. Długo idą te dywizjonowe rzeczy. Szczególnie jak się mniej gra. <laughs> Kurde byle, czy ktoś jeszcze poleci? Czy ktoś tu ma szansę? Ten ma szansę polecieć. On poleci. O, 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 o. O, kogo my tu mamy? Oj, będzie starcie. Kto pierwszy? Ja czy on? Ja czy on? Ja czy on? Pierwszy, panie drugi torze. No i drodzy, bym miał tutaj 6 fragów, 0 deadów, gdyby nie ten jeden typek na respie. Czy mamy tu kogoś jeszcze? Nie. To przydatne jest tutaj te alej to. Widzę od razu, kto jest ten, czy nasz, czy nie. Pewnie to będzie częściej używane przeze mnie. Czemu chłopy po chińsku coś piszą? XD. Mam nadzieję, że nikogo nie obrażają. Że to wszystko jest family friendly. Ej, bo u nas zostały jeden czołg tylko i same powietrze, a u nich zostało 3 typa. I chyba ani jeden w powietrzu. Siema bracie. On ma ten sam kamuflaż co ja.
Kurde, chciałbym mieć ten taki sygnał na dachu. Ty, ma bombę, nie mam takiej. Jadę się z nim przywitać. Bo tu chyba i tak wszyscy... Ten już nie poleci raczej. Ten by jeszcze mógł. Bracie, poczekaj na mnie. Turum tum, turum tum. <laughs> Jak to pięknie wyglądają te dwa pojazdy. Szkoda, że nie mam takiego kamuflaża. Nie ma takiego dostępnego nawet. A jestem od niego szybszy? A to ci heca. Może nie ma na maksa ulepszonego. Będzie alaj tylko. O. Chyba będę pierwszy, chyba będę pierwszy. O, braciaku, za późno, za późno. Ostatni frag był mój. Pięknie, pięknie, moi drodzy. Tak oto kończymy przygodę z HQ17. No są bitwy, gdzie nic nie zrobisz, są bitwy, gdzie umrzesz na starcie, są bitwy, gdzie mapy są tragiczne, ale jest też taka bitwa jak ta, gdzie torem, nawet jak mnie ktoś zabił na respie, udało mi się zabić ile? Siedmiu typa. Siedmiu typa. Prawie wszystkich. O, to update wyszedł właśnie? <laughs> Czy co? Nie rozumiem. Dobra, nieważne. W każdym razie, tak, moi drodzy, wyglądał HQ17. Dziękuję za oglądanie. To by był koniec serii na ten moment. Pokazałem wam wszystkie pojazdy w grze, jakie mam odblokowane. Pozostał mi CS SA5, który wyszedł w najnowszym patchu, oraz VT5, którego kiedyś na pewno wam pokażę, oba te pojazdy. Ale to kiedyś, jak będą, nie wiem, promocje na premium czy coś, to może kupię. Na ten moment kolejna przerwa w War Thunderze na kanale będzie raczej długa. Chociaż może jeszcze jeden pojazd? Może zobaczymy. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.